Jesteśmy po finale All Star League. Przegrany, ale chyba wygrany wielkiego sezonu. Podkoszowy Karol Sawicki. Karol, na gorąco, jeśli już ochłonąłeś, bo wielkie gratulacje, ale co zadecydowało, że jednak brakło i niestety no, nie cieszycie się tak, jakbyście mogli w pełni?
Cześć przede wszystkim, słuchaj, wiesz co, czy ja wielki wygrany podkoszowy? Miło słyszeć, nie wiem. Zabrakło, wiesz co, na pewno nam zabrakło pary, bo jednak zwłaszcza ta końcówka, dogrywka, tam już po prostu mieliśmy, no byliśmy fizycznie osłabieni, chłopaki naprawdę zagrali świetny mecz i to trzeba oddać, że ta walka była. Wydaje mi się, że to zwycięstwo też ich powinno cieszyć, bo no, musieli o nie zawalczyć. My wiedzieliśmy, że nie będziemy w pełnym składzie, tak? Nie było Olka, nie było Jacka, nie było Dominika. Myślę, że oni zrobiliby nam na pewno robotę. Czy by przesądzili mecz? Trudno powiedzieć, ale na pewno by wyglądał inaczej. Byśmy mieli na pewno więcej rzutów z trójki, byśmy mieli bardziej może rozciągniętą grę, może byłoby jeszcze więcej przestrzeni dla mnie i dla Roberta, żeby powalczyć pod koszem. Wiedzieliśmy, liczyliśmy się z tym, mimo wszystko postanowiliśmy zostawić tu serce, powalczyć. Myślę, że to nam się udało, aczkolwiek to tak mówię, na gorąco. Chętnie obejrzę ten mecz, bo i tempo gry wydaje mi się, że było dobre, narzucone przez przeciwnika. Przyznam szczerze, że najbardziej bałem się tego, że my po prostu fizycznie odpadniemy. I to szczerze mówiąc obstawiałem, że odpadniemy w trzeciej kwarcie. Widziałem te wcześniejsze mecze, widziałem akcje, widziałem, jak bardzo dużo grają z kontry. Ta kontra ich była, ale chyba nie było jej tak dużo. Mieliśmy takie założenie, żeby starać się im jak najbardziej przeszkadzać, nawet w ataku potrafionym naszym, przytrzymać tą piłkę, zdążyć wrócić. Pewnie nie do końca się udało, ale takie mam wrażenie, że chyba no, nie narzucali nam za dużo z kontr, nie wiem.
A propos tego, co powiedziałeś, bo ci wejdę w słowo, bo widzę, że był tak.
No jasne, rozgadałem się.
Tu kolega Gebler potrafił nawet wyjść agresywnie to, co mówisz i przecinał tą kontrę i były wasze przechwyty, ale inaczej.
Sorry.
Pierwsza kwarta dla was, trzecia dla was. To dogrywka powinna być dla was. Co się stało? To ta para?
Nie wiem, trudno mi powiedzieć. Wiesz co, myślę, że takie realnie, gdzie mogliśmy powalczyć, żeby wygrać ten mecz, to były te ostatnie sekundy czwartej, bo tam była akcja, no.
Okej, mogę? Dobra, był czas. Piotr Bonach to, co zagrał, to rozrysował, bo ja chciałem piłkę do kogo innego. To było to?
Wiesz co, o ile dobrze pamiętam, założenie taktyczne było takie, że piła miała iść do Igora.
Okej, no właśnie. No tego chciałem, tego chciałem.
Tak, i myśmy też tego chcieli, ale chyba tam faktycznie jakoś tak wyszło, piłka trafiła do mnie. Muszę sobie obejrzeć, bo zastanawiam się, czy nie powinienem był tam próbować. Ja ją ostatecznie oddałem do Piotrka. Piotrek, wydaje mi się, zrobił wszystko, co mógł, czyli próbował tam mieć rzut z faulem, nie?
Okej.
No nie było gwizdka, sytuacja sporna, więc tutaj się jakby nie czepiam. No a myślę, że przeciwnicy, no oni za dobrze weszli w tą dogrywkę, tak? Tam była akcja z kontry, nasza nietrafiona, ich akcja z kontry, trójka,
Była trójka, że znowu wchodzę słowo, co Piotrek krzyczał, dojdźcie, dojdźcie, zostawiliście Ludiego na topie, deska wiadomo 3.
tak. No, oni tam nam bardzo odskoczyli. Wydaje mi się, że ta trójka Piotrka jeszcze nam dała taką nadzieję, że można powalczyć.
Ale tam już nie było pary na koniec.
Dobra, matematycznie, statystycznie, nie wiem, czy widziałeś, ja widziałem, to powiem.
No.
4 zawodników oprócz Kuby Kapłona na plusie u was. To co, gorzej ławka?
Wiesz co? Nie, nie powiedziałbym tak. Wydaje mi się, że cała nasza drużyna jest właśnie zbudowana w ten sposób, że to jest... Każdy jest wartościowym zawodnikiem i ja wiem, że nieraz tak się wy też mówiliście, że mamy Olka, bo faktycznie Olek jest naszą niekwestionowaną gwiazdą i robi nam świetną robotę, ale to, co jest budujące, to i to, i że pokazaliśmy, że my też bez Olka jesteśmy w stanie powalczyć i faktycznie przedostatni mecz i chyba ten, bo nawet nie sprawdzałem statystyk, jest taki, że kilku zawodników, tak? Każdy oddaje rzuty, każdy jest zagrożeniem, ta piłka u nas czy chodzi w takim tempie, jakbyśmy chcieli, pewnie musimy poćwiczyć, zdecydowanie musimy poćwiczyć, jeżeli chcemy pograć w pierwszej lidze, ale wydaje mi się, że wartością jest to, że każdy może być zagrożeniem w ataku, każdy gra, oddaje serce w obronie. Myślę, że mamy fajną drużynę, tak pod kątem i relacji koleżeńskich, ale też tego, co widać na parkiecie, że każdy chce, każdy się stara, każdy walczy.
Dobra, było analitycznie, to na koniec tak bardziej humorystycznie.
No.
Kto więcej zyskał, że nie było Olka Woszczaka? Kolega Gebler czy kolega Kupczyk, który został MVP finału?
Wiesz co? No myślę, że kolega Kupczyk. <laughs> Myślę, że Igor z Olkiem i to chyba pokazał ten przedostatni mecz, że oni się fajnie uzupełniają. Że to nie jest tak, że jak jest Olek, to Igor nie gra. Przedostatni mecz to pokazał. Igor miał 20, Olek miał mniej, ale gra się fajnie rozciąga i nasi przeciwnicy mają wtedy problem, bo trzeba faktycznie tych dwóch gości trzymać. Nie można odpuścić, nie?
Karol, no to co, w przyszłym sezonie walczycie o awans? Czy teraz wchodzicie z przytupem i już idziecie o mistrza?
Wiesz co, w przyszłym sezonie racjonalnie podchodzimy do sprawy, chcemy po prostu się, wiesz, zagnieździć, utrzymać, pokazać, że pierwsza liga jest dla nas.
Utrzymać bezpiecznie? Tego życzę, dzięki, miło było to oglądać.
Dzięki, dzięki wielkie.